O mnie się nie martw 8, odcinek 13, Krzysiek wyjedzie do Niemiec. O mnie się nie martw bez Krzyka, Paweł Domagała. W ostatnim odcinku 8 sezonu O mnie się nie martw Małecki postanowi wyjechać do Niemiec w poszukiwaniu miłości, a o swoich planach opowie Idzie, Joanna Kulig, i Sylwii, Aleksandra Domacka. Co się wydarzy w 13 odcinku O mnie się nie martw 8? O mnie się nie martw 8 sezon odcinek 13, Pitek, o godzinie 20:45 w TVP2 Związek Mileny i Krzyka z O mnie się nie martw zapowiada psi obiecuj co, ale w 12 odcinku Małecki dowiedzia psi, w jakich okolicznościach zakończy psi poprzedni związek jego wybranki. Okazuje się, kreska Milena jest hazardzistk, a na dodatek przegrała w kasynie a kreska 200 tysięcy, które dostała od Bebego w zamian za mieszkanie. Ta informacja WSTRZ, nie Krzykiem do tego stopnia, kreska całkowicie przekryli on wspólny przyszłość. Tym razem postanowi poszuka SZCZ, cia za granic. Przepraszam bardzo, wyje kreska d kreska aż do Niemiec? Zdziwi się Iga, gdyby by M powie jej o swoich planach. Przecie kreska od początku o tym mówi. Do jakich Niemiec? Zdziwi się Sylwia. Europa mnie wzywa, kreska by nie powiedzie, kreska europejskie kobiety, wyzna Krzysiek i ho wszyscy BD przeciwko niemu, on będzie trwał przy swoim. W finale O mnie się nie martw 8 Krzysiek zapragnie spróbować nowego kreska życia i wyjedzie do Niemiec. To znaczy, kreska nie zobaczymy go w 9 sezonie serialu? Tęskniliby cię za Krzykiem, gdyby odszedł z O mnie się nie martw? Tak 96 nie 4 tęskniliby cię za Krzykiem, gdyby odszedł z O mnie się nie martw? Dziękujemy za twój głos. Zobacz wyniki.